5 plusów z Chery Tiggo 9. Cena 209 tysięcy za olbrzymi siedmioosobowy rodzinny autobus w pełnym wyposażeniu. Masaże z przodu, rozkładany fotel na leżankę, wentylacja i grzanie w obu rzędach, świetne kamery 360 stopni, wszyscy asystenci jazdy i asystent wysiadania dla pasażerów z tyłu, panorama czy osobne głośniki w zagłówku kierowcy na potrzeby rozmów telefonicznych. Trudno przebić tę ofertę. Sensowne zużycie paliwa w trasie. Mamy na papierze 428 koni, czasem być może tyle jest realnie, a na autostradzie zużyjemy około 8 litrów na setkę. To ponad 2 litry mniej niż tak samo ciężkie i podobne gabarytem Volvo XC90. Mowa tutaj oczywiście o jeździe czysto benzynowej. Mamy też oczywiście baterię 34 kWh, która pozwoli na przejechanie realnych 140-150 km na prądzie. Elektrycznie składane i rozkładane fotele drugiego rzędu oraz ułatwione wsiadanie do trzeciego rzędu. I tutaj w minusach powiem Wam, co się też z tym wiąże. Wykończenie wnętrza stoi na naprawdę solidnym poziomie. Wszystko w zasięgu wzroku jest miękkie i estetyczne. O ile niektóre chińskie samochody wyglądają dość ekstrawagancko, o tyle tutaj mamy dość stonowany design przypominający z przodu Infiniti sprzed dobrych paru lat i ewidentnie po moich rozmowach z przypadkowymi przechodniami podoba się to auto.